Do wirtualnych Dni Starogardu Gdańskiego pozostały już tylko 4 dni. Przygotowaliśmy z tej okazji dla Was wiele konkursów z atrakcyjnymi nagrodami. Do wygrania między innymi, uwaga, uwaga, 3-miesięczny zapas wody od Lonzanata, świetna piłka do gry w nogę, dzięki której zagrasz jak Lewandowski, perfekcyjne żelazko, które wyprasuje nawet najbardziej zagniecioną koszulę, a także, uwaga, świetny blender, dzięki któremu przygotujesz odchudzające smoothie. Do wygrania także aparat Instax na niejednego selfiaka z wakacji. I uwaga, uwaga, super szybki niebieski rower, który osiąga zawrotne prędkości. Co zrobić, żeby wygrać te i wiele, wiele innych nagród? Wystarczy, uwaga, uwaga, oglądać Wirtualne Dni Miasta w najbliższą sobotę od 8:30, słuchać uważnie całego materiału i odpowiadać na pytania. Słuchajcie pytania, a następnie wysyłamy SMS z prawidłową odpowiedzią na numer
794 013 833.
Zapiszcie sobie ten numer, bądźcie z nami w najbliższą sobotę od godziny 8:30. Oglądajcie nas na fanpage'u Dni Starogardu Gdańskiego oraz na stronie internetowej www.starogard.pl. Do zobaczenia!